Cześć, mamanieidealna.pl. Co zrobić, gdy Twoje dziecko wróciło po alkoholu do domu? Jeżeli masz w domu nastolatka, któremu zdarzyło się wrócić do domu po wypiciu alkoholu, z pewnością ta rolka jest dzisiaj dla Ciebie. Co zrobisz, gdy Twoje dziecko wróci po alkoholu do domu i wyczujesz od niego, że po prostu piło? Masz dwa wyjścia. Jedno tradycyjne, klasyczne i pewnie każdemu rodzicowi dobrze znane. Zrobisz wojnę, dlaczego jesteś pijany, dlaczego jesteś pijana, zaczniesz krzyczeć i w ogóle się wkurzysz. Ale druga opcja zdecydowanie jest lepsza i ja Ci za chwilę ją zdradzę. A póki co, jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, to bardzo Cię proszę o kliknięcie plusika i jestem tu dla Ciebie. Widzisz, że Twoje dziecko wróciło podchmielone do domu. I druga opcja polega na tym, że nie robisz mu właśnie tej awantury, którą na tak bardzo byś chciał, chciała zrobić, tylko skupiasz się dosłownie na tej sytuacji. Czyli najpierw oceniasz, czy raczej wrócił, wróciła po jednym, dwóch piwkach, no czy jest to grubsza sprawa i faktycznie się zatacza. Jeżeli widzisz, że Twój nastolatek jest na GPS-ie prowadzony do łóżka, to jedyne, co w tej chwili możesz zrobić, to przystawić mu miskę. Tak wiem, ale tak. Trzeba zadbać o niego, bo przecież my kiedyś też byliśmy w tym miejscu. I ustawiasz michę, dajesz jakieś chusteczki, no i niestety, ale nockę masz z głowy, czyli nastawiasz się na czuwanie nad tą swoją cudowną dzieciną. Drugą rzeczą, jaką powinieneś zrobić, to ustawić wodę i napisać na niej woda od kochającej mamy lub woda od kochającego taty. Dlaczego masz zrobić taki absurdalny myk? Zaraz Ci to zdradzę. No ale najpierw idziesz z michą, sprawdzasz jaki stan, ok, wiesz, czuwanko. No dobra, ustawiasz wodę, ok. Noc powiedzmy, że była w miarę, no i nastał dzień, właściwie to poranek. Jak się czuje nasz dzieciak? Pewnie wiemy. Nie chce jeść, nie chce wstać, boli go głowa i ma kaca. Pewnie nie tylko moralnego.
No i co możesz zrobić? Oczywiście znowu sprawdzasz stan. Jeżeli jest już na tyle okej, że może z Tobą porozmawiać, rzucasz krótko. Chciałabym, chciałbym z Tobą pogadać. Jest to dla mnie ważne. I czekasz, aż ten Twój dzieciak, albo po prostu komunikujesz mu, że ma wstać i będziemy rozmawiać. Jeżeli rano jest za wcześnie, a podejrzewam, że jeżeli był trochę no to na pewno rano nie będzie chciał funkcjonować, bo będzie go wszystko boleć. Więc proponowałabym przesunąć to na moment, w którym zacznie już jarzyć, o co tak naprawdę chodzi. I zacznie się krzątać po chacie, pewnie pod wieczór lub popołudniem. Wtedy będzie dobry moment, by wyciągnąć asa z rękawa. Przyszedł czas na rozmowę. Bierzesz swojego cudownego syna lub cudowną córcię i zaczniesz z nim rozmawiać. Zaczynasz rozmowę, wiesz od czego? Od tego, jak się czujesz. Usłyszysz pewnie dobrze. Mimo że tak nie jest, ale co ma ci powiedzieć, nie? Przecież się nie przyzna. Ale zadajesz drugie pytanie. I po co była teraz butelka wody z cudownym napisem? Już Ci mówię. Kazałam Wam napisać ten tekst na butelce, ponieważ prędzej czy później Twój dzieciak będzie miał kaca i będzie chciał się napić wody. Chwyci tą butelkę i zobaczy, o kurde, okej. Druga reakcja będzie taka, że bez sensu, co mi tam napisali, ale Ty zostawiasz sobie przestrzeń i pole do tego, żeby wrócić do tego i właśnie to jest ten moment. I zadajesz mu pytanie. Czy znalazłeś, znalazłaś wodę, którą Ci zostawiłem przy łóżku? No usłyszysz pewnie, no tak, no wypiłem, dzięki. A może nic nie usłyszysz. A może luźno tylko rzuci. Okej. Pytasz, a co było tam napisane? A nie wiem, nie czytałem, nie czytałam. Okej, nie czytałeś. To proszę Cię, wróć do pokoju i sprawdź jeszcze raz tą butelkę. Jeżeli nie czytał, niech nagina do pokoju i przeczyta. I niech wróci do dalszej rozmowy z Tobą. Jeżeli okazuje się, że jednak przeczytał i mówi Ci, woda od kochającej mamy, woda od kochającego taty, to już masz ugruntowaną pozycję, o którą chodziło, żeby zacząć w ogóle w jakikolwiek sposób rozmowę na temat tego, że Twoje dziecko nie powinno się skataniać alkoholem.
I zaczynasz nie od odprawiania kazań, że to, to, to i to, tylko właśnie zaczynasz od tej przysłowiowej wody i mówisz: synu, córko, specjalnie napisałam ci ten tekst, dlatego żebyś wiedział, że kocham cię, martwię się i zależy mi przede wszystkim na twoim zdrowiu i dobrym samopoczuciu. I gadasz do niego, że ja rozumiem, że rówieśnicy pewnie chcą, żebyś pił z nimi, bo tak jest, bo wszyscy to robią. Ale musisz tego swojego dzieciaka nauczyć się odmawiać i nauczyć, kiedy powiedzieć dziękuję, starczy, żeby sytuacje się nie powtarzały. Jesteśmy dorosłymi ludźmi i wiemy, że alkohol jest dla ludzi, ale <laughs> w określonych ilościach. Wiele ludzi i wielu nastolatków, i o tym mówią również badania, niestety ma z nim problem. A wiecie dlaczego? Dlatego, że nie potrafią odmawiać. I ty jako rodzic jesteś po to, żeby go nauczyć. I ty mu mówisz, że następnym razem, jeżeli będzie sięgał po alkohol, to ma się dwa razy zastanowić i przypomnieć sobie tą wodę i tego rodzica, który czuwa, i to, że zależy tobie na jego zdrowiu i dobrym samopoczuciu. Żeby wiedział też, że ma zapamiętać ten stan, w którym jest teraz, dzisiaj, jak się czuł, czy było to ok. I żeby sobie przypomniał, jeśli chwyci kolejny raz po kolejne piwo czy kolejny kieliszek wódki. Zapytaj się, dlaczego pił. Ciekawe, co ci odpowie. Ale naucz go i powiedz: słuchaj, jeżeli nie chcesz pić, a presja otoczenia na tobie to wywiera, to albo zmień otoczenie, albo naucz się trzymać swojej racji. I jeżeli ktoś ci poleje kolejnego, to ty mówisz: dzięki, ja poprzednio źle się czułem, na razie odstawiam, dzięki bardzo. Albo wiesz co, mi już starczy, ja jutro chcę mieć w miarę normalny dzień. Albo wiesz co, jeśli chcesz, to wypij, ale ja ostatnio miałam takiego kaca, że dzięki. Albo moje zdrowie, moja sprawa. Na tą chwilę dziękuję. Jeżeli macie ochotę, pijcie dalej. Proste? Banalnie proste. Ale nastolatek często nie wie, jak zareagować. I to ty jako rodzic masz mu pokazać tą drogę, którą ma iść, żeby następnym razem był świadomy, co się dzieje z jego ciałem, co może się zadziać w sytuacji, gdy zaczyna tracić kontrolę nad tym, co się z nim dzieje, gdzie wyląduje, z kim, co zrobi, co będzie pamiętać, czego nie będzie pamiętać. Przecież to, że wypił jedno piwo, nic się nie dzieje, tak? Oczywiście, jeśli jest pełnoletni, <laughs> bo jeżeli jest nastolatkiem, który nadal ma 16, 15, 17, no to niestety, ale tu trzeba jasno stawiać granice.
Jeśli ta treść była dla Ciebie wartościowa, koniecznie udostępnij tą rolkę. I napisz mi w komentarzu, jak Ty reagujesz lub jak zareagowałbyś, gdyby Twoje dziecko wróciło podchmielone do domu. Pozdrawiam serdecznie. Mamanieidealna.pl.